Witam, witam. Czyszczenie baku. Jak widać, M Z rozebrana, goła i wesoła. Jak widać, można popatrzeć, rama gdzieniegdzie można przeczyścić, pomalować czarną podkładówką. Tak, tu rama jest spoko. Gdzieś tutaj widziałem, tu, o, takie coś tam, minimalnie coś tam. No tak to jest, jak widać, w idealnym stanie. Nie ma żadnej rdzy. Gdzieniegdzie poprawki można zrobić, pod, podczyścić, pomalować. Tak, z tej strony co jak to wygląda. A też w fajnym stanie. No, gdzieniegdzie takie poprawki można zrobić. A jeszcze jest taka sprawa, że ten zegar muszę wymienić, bo jest nieoryginalny, bo chyba zjawy, bo powinny być kontrolki, tak? A tutaj nie ma. I jak wrzucam e, po prostu ten na luz, no to powinna się świecić kontrolka prawdopodobnie. I taki myk trzeba jeszcze zrobić, to wymienić. I jeszcze jedna sprawa, że obrotomierz, nie obrotomierz, tylko prędkościomierz, on też coś mało pokazuje, bo zapierdzielam na maksa, a on pokazuje tam do sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Podejrzewam, że tam będzie albo trybik, albo, albo coś do wymiany, jakaś linka, albo coś. Także to takie mm, rzeczy do zrobienia są. Dobra. Tu widzimy mm, regulator ładowania jest elektroniczny, gdyż tamten stary słabo ładował.
To było wymienione kiedyś, jak była ciepła M Z K, jak troszkę pojeździłem. Jak zgasiłem, to później nie można było odpalić. Dopiero odpal-, odpaliła jak, jak już ostyg-, ostygnął silnik. No i później po wymianie tego kondensatora, czy jak to się nazywa, cewka wysokiego napięcia, no to, no to później już normalnie M Z K odpalała, jeździła. To tak w marginesie mi się przypomniało właśnie. Wyczyścić. Ile się udało spuścić czystej benzynki, to spuściłem. To jest czyściutka. No ale jak zacząłem ruszać tym, wstrząsać tym bakiem, no to tam słychać, że są śmieci. <clears throat> Także teraz biorę słoik i, i zobaczymy, co tam będzie. A przy okazji można by było pomalować jakąś fajną farbą, bo to jest taki ten lakier tyle lat, to już wylazł, blady. Później literki nakleić, bo mam. Tu jest jakaś wgniotka. Też trzeba to będzie zrobić z tym porządek. Bo kupiłem, to już było coś takiego. No i co? Przelewamy. Zobaczymy. Ok. Bak wypłukany. No i zobaczmy, co tu było w tym baku. Nigdy nie było czyszczone. No, tam widać, że rdza. Tak. Rdza i syf. Także o, teraz widzimy, co było. Także Eddie mi doradził kolega, żeby wypłukać bak. Jeśli było mało benzyny i to stało w zimie i tak dalej na polu, no to tam się różności mogło narobić. No i, i jak widać <clears throat> było trochę syfu. Tak. Tak sprawa wygląda.
No, także jeszcze tyle było w baku. No, widać, jest syf. Jest, trzeba by było odkręcić. W ogóle kranik wykręcić. No i zobaczymy, czy tu jest sitko, czy nie ma, bo już nie pamiętam. No i wykręciłem kranik. No i zobaczmy, co tu jest. No też trochę syfu jest na dole, tak. Ale dobrze, że siteczko jest i zawsze to filtrowało. No i później jeszcze leciało przez dodatkowy filterek, więc było to jakieś zabezpieczenie, tak, żeby syf nie leciał do gaźnika. Ok, ściągnąłem sitko. No i widzimy, tu troszkę syfu jest, tak. No i, i wężyk, który puszczał górą. Jedna, jedna akcja była przed chwilą. Zakręciłem i, i nalałem czystej benzyny. Tak, wlałem troszeczkę. No i pomieszałem, pomieszałem. Zatkałem palcem ten tutaj odpływ do kranika. No i powiem wam, i, i wylałem tutaj do tej, do tej brudnej benzyny. Zobaczcie, co jeszcze naleciało. <laughs> Jeszcze więcej syfu. No, także nieźle, co? Jeszcze więcej syfu naleciało. No, także jeszcze raz, jeszcze raz naleję troszkę i zobaczymy, czy jeszcze coś wypłuczę z baku. Naleję troszkę czystej benzyny, bez zanieczyszczeń, którą spuściłem w pierwszej fazie. No i dobra, nalejemy troszkę. No i jeszcze raz operację powtórzę. Czy jeszcze coś wyleci, jakiś syf. Dobra. Nie spodziewałem się, że tyle tego będzie. Zakręcę tu. No i pauza. Biorę to do dwóch rąk. I zatykam tutaj. I zobaczymy, co poleci jeszcze. Ok. Operacja zrobiona trzeci raz. Płukanie.
Kolejny raz i zobaczmy, jaki syf. Nie wiem, czy coś przybyło, czy nie, ale opć, muszę zakręcić. Tą benzynę będę miał do, do mycia różnych rzeczy. Tak. Jak ropa jest do ropowania, no to benzyną też można coś umyć, tak? Więc ona będzie idealnie się nadawała. Przecedzę przez, przez szmatę i, i będzie. No, tyle było syfu w baku. Dobra. Jeszcze roz, rozkręcę kranik. Bardziej odstojnik. No i tutaj też trzeba sprawdzić, bo tu jest dziurka i tu mamy rezerwę, tak? Tyle mamy rezerwy. Jeśli przekręcimy kranik w drugą stronę, no to leci wtedy bezpośrednio przez dziurkę. No i już wyjeżdżamy do końca paliwo z baku. Trzeba to rozebrać i popatrzeć, co jest w odstojniku i wyczyścić to wszystko. Ok, rozbieram kranik dalej. Wykręciłem odpływ, tak? To jest odpływ. Dopływ mamy z góry, a odpływ mamy tutaj na wężyk. No i wykręciłem. Przedtem troszkę, troszkę podczyściłem minimalnie. No i patrzę, że uszczelka jest mocno sfatygowana i, i miałem wrażenie, że nieraz jakby ciekło coś gdzieś z kranu, czy, czy pod kranem. No i widzimy, że uszczeleczkę trzeba wymienić na jakąś inną, bo niestety już jest sfatygowana i, i nie trzyma paliwa. Dobrze. Trzeba dopasować. Dobra, i teraz pasuje jeszcze dalej to rozebrać, tak? To są śrubeczki dwie i odstojnik. Działam dalej.